Jesteśmy teraz przy obbi, ale ja nie będę tutaj go przechodzić, tylko żeby przetrwać, tylko muszę się na niego jak najwyżej wspiąć. O nie, szybko spadłam, dlatego że zaraz przyjdzie tutaj fala tsunami, będzie naprawdę się działo, widzowie, także oglądajcie do samego końca, trzeba tutaj dobrze skakać. Wow, prawie spadłam. Okej, szybko, szybko, zobaczcie, już się woda podnosi, musimy przejść. Uwaga, uwaga, ostrożnie, wszyscy musimy przejść. Nie, ta woda się podnosi tak szybko, nie ma szans, nie! Wszyscy zginęli, padli. To było takie strasznie trudne obbi, żeby to przejść. Jeszcze w dodatku na początku spadłam, przez co straciłam trochę sekund, ale widzowie, wy jeśli byście chcieli, to możecie zostawić łapeczkę w górę. Każda jedna łapeczka w górę to jest jedna sekunda więcej na to, że to przetrwam. No klikajcie, jeśli się wam podoba taki film. I teraz czekamy na kolejną rundę. Zobaczcie, tutaj mamy też głosowanie, możemy sobie wybrać mapkę, ale powiem wam, że to obbi było naprawdę trudne. O, ja chcę burgera, akurat bym sobie zjadła, głodna jestem. Burger z frytkami z maka, będziemy się wspinać, taka będzie mapka, o ile wszyscy tak zagłosują. A wy widzowie, jeśli chcielibyście ze mną pograć, to dołączajcie do mojej grupy z Robloxa, nazywa się Team PatiX, to jest pierwsza linijka w opisie. Też na grupę z Facebooka, wszystko wam zostawiam w opisie pod tym filmem, wszystkie linki macie. No i mamy tutaj ocalonych. Ej, kilka osób ocalało, ej, oni dali radę, to są jacyś skillowcy. Ja nie dałam rady, bo to był pierwszy raz, kiedy grałam w tą grę. I zostało dziewięć sekund głosowania, więc głosujcie ludzie, dobrze. Oni, oni wybierają jakieś schody, chociaż schody też byłyby kozackie. I jeszcze zostawcie suba, macie sekundę, kto zdążył kliknąć suba w sekundę. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Będziemy teraz zwiewać. Gdzie jest? Ej, jak to jest ciemno? Ja nic nie widzę, bo ja nie mam zasłoniętych okien. O nie, dobra, szybko, szybko, szybko. Idę do góry. Ej, czemu ja ostatnia ruszyłam? Idziemy do góry! Szybko, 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 wspinamy się. O nie, nie, nie. Nie ma schodów? Ej, co się dzieje? Czemu nie ma schodów? Jestem na samej górze. Czy to już koniec? Jak to się stało? Ej, czemu ja spadam? Nie, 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 szybko, szybko, muszę, muszę do góry, do góry, do góry, do góry, stójcie, stójcie, ja nic nie widzę, ciemno jest, ciemno jest, ciemno! Zaraz mi życie zacznie uciekać, szybko muszę się na czymś zatrzymać, o nie, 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 dam radę, dam radę, ile jeszcze to będzie trwało, ile jeszcze będzie trwała ta apokalipsa, jeszcze pioruny są, nie! I padłam. Dobra, w kolejnym głosowaniu mamy do wyboru stodołę, biuro i pianino. Ja wybrałam stodołę, bo no nie wiem, tak mi się wydaje, że będzie fajna. Biuro to jest takie trochę puste i pianino, no pianino też byłoby spoko. Okej, mamy stodołę, więc zaraz zaczynamy. Ciekawe, czy to da nam się radę tutaj przetrwać, bo przed chwilą była burza i było tak ciemno, a mi prosto w twarz w ogóle słońce świeci, więc ja nic nie widziałam. Ej, jak oni szybko ruszyli, to jest nie fair. Czemu oni tak szybko biegną? Ach, bo to trzeba shifta dać. Dobra, już widzowie, sprawa rozwiązana, trzeba dać shifta. Już wiem, czemu oni tak szybko biegają. To jest jak na Brookhaven, czy, czy w Minecrafcie, już teraz nie wiem, na Brookhaven chyba też się trzyma shifta, żeby szybciej się biegło, a w Minecrafcie coś innego. Patrzcie, idzie woda, jak ona się podnosi, zalewa nas, zalewa! Musimy to przetrwać.
Jaka idzie fala! O nie, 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 nie! Wow, ej, przetrwaliśmy. O nie, oni wszyscy tam padli. Dobrze, że jestem na samym czubku tej wieży w stodole. Wow, tam wszystkich porywa. Mam nadzieję, że mi się uda przetrwać. <laughs> Haha, ja jeszcze sobie na kogoś głowę stanę. A nie, nie można na kogoś stanąć, żeby być jeszcze wyżej. Kiedyś można było w jakichś disasterach tam sobie stanąć. O nie, idzie, idzie, szybko, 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 trzymajcie się. Nie, czemu ja spadłam? Czemu, czemu? To jest nie fair, to jest nie fair. O dobra, stoję tu, stoję tu, stoję tu. Podnosi się woda. Uwaga, bo to się tak zalewa i podnosi. Szybko, muszę, muszę się uratować. A, dobra, dobra, zaraz przyjdzie fala. O nie, idzie fala! Na, na sam czubek, nie! Szybko, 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 bo padnę. Dawaj, dawaj, dawaj. Ej, nie mogę się podnieść, nie, nie, nie. No i padłam, jak szybko mi to... Czemu tak szybko mi to H P właśnie zniknęło? Miałam pełnej nagle P B B i już było zero. Bez sensu, nie zdążyłam. Ale no kilka osób przetrwało, już niewiele mi brakowało i też bym przetrwała. Nie mam żadnej kaczuszki. Tsunami było, stodoła była i teraz głosujemy na, na co głosujemy? Latarnia, mo- może na wózek, o ja bym się wózkiem przejechała. <laughs> Wsiądziemy sobie w wózek i będziemy uciekać przed tsunami albo przed innymi jakimiś katastrofami, disasterami. Jesteśmy, mamy cart ride, cart ride, szybko, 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 ja wsiadam. Ej, czemu oni odjeżdżają beze mnie, beze mnie, pojechali, ja chcę też wsiąść. Jestem, jestem, dobra, dawajcie, dawajcie. O nie, tutaj się przewrócił wózek, nie damy rady w tyle osób. O nie, szybko musimy do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, dawajcie, dawajcie, trzeba pieszo podejść. Nie, no niestety nie ma wyboru, trzeba podejść pieszo po tych torach. Szybko, szybko, bo zaraz przyjdzie, już idzie coś, już coś idzie. O nie, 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 nie damy rady, bo nie mamy wózka. Nie damy rady, nie! Serio, już od razu. O nie, patrzcie, patrzcie, ja już padam, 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 padam. Szybko na jakieś drzewo, na jakieś drzewo. Nie, no już padłam, serio, przecież to było nie do przeżycia. Przez to, że mieliśmy tylko dwa wózki, my się w nim nie zmieściliśmy i zobaczcie, ile osób padło. To było mega ciężkie, żeby to przetrwać. Od razu przyszła fala tsunami i nas zmiotła z planszy, a co? Zobaczymy, czy ktoś w ogóle to przetrwa. To było naprawdę bardzo ciężkie. Idziemy dalej sobie głosować. Co my teraz tutaj mamy? Blokowa wieża albo basen. O, idziemy na basen. Basen jest dość niski, więc trzeba będzie gdzieś się wspiąć na najwyższy punkt, żeby to przetrwać, ale to obbi było trudne, a blokowa wieża jeszcze nie mieliśmy. Zobaczymy ten basen, jak nam pójdzie. <laughs> Ciekawe. W sklepie mamy jakiś spinner, latarnię, mamy magiczną kulę, mamy świetliki jakieś, fajerwerki. Wow, ej, właśnie, wiecie co by... Tylko jedna osoba przetrwała, ale kozak. Ja bym mogła sobie kupić na przykład taką, ale cewkę nie, ale zobaczcie, to kosztuje tysiąc złotych kaczek, a ja nie mam ani jednej. Dobra, teraz już muszę się skupić, widzowie, muszę to przetrwać, przecież ja nie mogę się poddać, nie chcę być zmieciona przez falę tsunami, przecież to jest wykluczone.
Ej, kto mnie tu popchnął? Nie, no masakra, co oni tu robią? Co oni tu wyrabiają za rzeczy? Dobra, szybko, szybko, szybko. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Tam, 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 tam. Tutaj do góry trzeba, do góry, do góry, do góry. A, nie, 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 dobra, to szybko, szybko, szybko. Wspinam się, wspinam się, jestem. O nie, ja na złom, na złom, na złom weszłam. Tutaj, tutaj, szybko, szybko, szybko. Idę do góry, do góry, do góry. Szybko, szybko, szybko. Jest, jestem całkiem u góry. Haha, jestem na najwyższym punkcie, zobaczcie. Odznaka ekspert nurkujący. Tak, ja jestem ekspertem nurkującym, widzowie, bo co chwilę spadam i mnie fala tsunami porywa. O, idzie fala, zalewa. No zobaczymy, kto przetrwa. Zobaczymy, zobaczymy! Nie! Nawet nas? Ej, nawet nas tutaj dosięgnęło. O nie, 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 dobra. Musimy to przetrwać, widzowie. Trzymajcie się. Trzymajmy się razem! Gdzie idzie fala? Nie ma na razie fali. O nie! Czekajcie, podnosi się woda. O nie, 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 nie. Idzie fala! Nie, skakać, skakać, skaczcie, skaczcie. Ej, dobra, jestem, jeszcze żyję. <laughs> Położyłam... O nie, kto mnie zwalił? Nie, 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 szybko, szybko, szybko. Do góry, do góry, nie, nie, nie. Do góry, do góry. O, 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 szybko, szybko. Stoję sobie. Ej, dobra, zobaczymy co teraz. Kto mnie zwalił? Ty, typ, ten typ mnie zwalił. Uwaga, uwaga, skacze, skacze. Nie! Dobra, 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 teraz już się wszystko rozpadło. Trzeba przetrwać, trzeba przetrwać. O nie, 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 na cokolwiek trzeba stanąć. Na cokolwiek, na dach, na dach, na dach, na dach. Dobra, gdzie jest dach? Dobra, jestem, jestem. Żyję, żyję, zobaczymy co teraz będzie. A, mam najmniej zdrowia, nie! Jest, przetrwałam! Uff, chociaż dostałam dwadzieścia sześć kaczek złotych, także jest progres, widzowie, dzięki. Udało się, przetrwałam chociaż jedną rundę. Uff, dobra, co wybieramy następne? Szklane płytki, szafka. O, do szafki idziemy czy na port? Dobra, do szafki, tak jak inni tu głosują. Dobra, jesteśmy, szybko, szybko, biegniemy, biegniemy, widzowie. Gdzie możemy się tam wspiąć? Do góry. Ej, nie mogę tam wspiąć się. Uwaga, uwaga, zablokowałam się. Gdzie my jesteśmy? Jak oni tam przechodzą? O nie, jest strasznie ciasno, strasznie dużo ludzi tu jest. Do góry. O nie, spadnę zaraz. Nie mogę tak tego robić. No czemu ja spadam? Czemu? O nie, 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 nie! Widzicie, to jest nieszczęśliwe. Jak się już tak spadnie, to już naprawdę trzeba mega uważać. No nie, przecież tu się wszyscy pchają. Nie, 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 nie! Zaraz, zaraz coś mi się stanie, zaraz coś mi się stanie. Do góry, do góry, do góry, do góry. Dobra, jestem. Stoję tutaj na tym. Uwaga, uwaga. Oni, jak oni tam weszli? Ej, no wiesz co? Ja nie mogę tam wskoczyć. O, jestem, dobra, czekajcie. Jak oni tam weszli? Jak oni to zrobili? Idzie fala, ale czekajcie, jestem w miarę bezpieczna w tej szafce, nie jest aż tak źle, bo ta fala bardziej... O, widzicie, ich wszystkich z góry zmiotło, a mnie nie, mnie w szafce nie zmiotło. Czekajcie, ja się schowam za tymi rzeczami, to może będzie lepiej. Dobra, jestem schowana, uwaga, idzie fala, czy nie? Idzie coś, coś się zaczyna dziać, a ja się tu chowam. Uwaga, uwaga, zobaczymy. O, patrzcie, widzicie? To jest I Q trzysta, chociaż nie, chociaż nie, już spadłam, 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 spadłam. Zabawki się zsuwają, może uda mi się przetrwać, dobra, stoję. Uwaga, o nie, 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 zatapia, zatapia. Stoję na czymś, stoję na jakimś klocku, dobra, nie jest źle. Uwaga, tylko, ej, tyle osób.
Wygrałam, mimo że się nie wspięłam na samą górę, ale jestem kozakiem, widzowie. Yeah, udało się. Dobra. <laughs> Coraz bardziej podoba mi się ta gra, skoro mi wychodzi, to ja się bardzo cieszę. Co wybieramy? Świątynię, dobra, bierzemy świątynię. Co on tu ma za... Uderzył mnie! Szybko wspinamy się na wieżę, na wieżę, jak najwyżej jesteśmy. Można jeszcze wyżej gdzieś? Eee, trzeba coś wykombinować. Może można wskoczyć jeszcze gdzieś wyżej. Czekajcie, czekajcie. Ops. O nie, nie, nie. Jakie ognie tu są. Ej, tu są ognie! To jest podłoga, to lawa. Jak oni tam weszli? Ja tego nie ogarniam, widzowie. Jak oni tam mogli wejść? O nie, teraz ja już muszę uważać, bo kto wpadnie do ognia, to już nie da się uratować. Po prostu się popalimy. Jak oni tam weszli? Ej, co jest grane? Też tam chcę. Jak oni tam weszli? Jak oni to robią? Ja jeszcze nie jestem takim po prostu zawodnikiem chyba w tą grę, czy co? Dobra, widzowie, jeszcze nie dochodzę. O nie, ja się palę, palę się, czemu się palę? Nie, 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 nie. Dobra, już ugasiłam się, uff. Dobra, zobaczymy, jak to teraz pójdzie. Jest, przetrwałam to. Lawę przetrwałam. E, a ile osób przetrwało? Czyli to było w miarę e, proste. Dobra, co teraz wybieramy? Szczęśliwy burger czy szklane... O, szklane płytki zobaczymy. Może one będą jakieś śliskie. <laughs> Zaraz się tego dowiemy, jestem mega ciekawa. Okej, dobrze, czekamy teraz, aż tu się coś dalej wydarzy. Patrzę tutaj sobie w dół i leci woda. Ej, patrzcie, tutaj w ogóle są jakieś toj-toje? O nie, znowu jest ciemno, ja nic nie widzę, autentycznie. Dobra, ja to przegram, bo ja nic nie widzę. I dostałam... Co? Dostałam od razu z pioruna, ledwo co weszłam. I akurat na mnie trafiło, nie? Ja nic nie widzę, autentycznie nic nie widzę, bo ja mam słońce na twarz, widzowie. Dobra, czekajcie, gdzieś tutaj jest coś, widzę żółtego. O nie, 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 nie. Dobra, dobra, czekajcie, trzeba to przetrwać. Trzeba skakać cały czas! O nie, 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 nie! Nie, nie, już po mnie, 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 wiedziałam, zobaczcie, wszyscy prawie padli. To było mega ciężkie, prawie wszyscy padli. Głosujemy teraz, może wybierzemy nuba, tak jak ja to zrobiłam. Przed chwilą weszłam na tą właśnie tutaj platformkę małą i chciałabym, żeby był noob, a oni wybierają świątynię, dlatego że ona jest najłatwiejsza i wszyscy tam przetrwali, także będzie znowu świątynia. Uwaga, uwaga, przenosimy się i ciekawe przed czym będziemy uciekać. Znowu lawa! O nie, szybko, szybko do góry, do góry. Jak oni tam weszli do góry w ogóle? Ale wiecie co, najlepiej jest tutaj zostać, bo to już wiadomo, że ta lawa mnie raczej nie dosięgnie, więc nie ma sensu być tam na górze, bo to łatwo można spaść, chyba. Okej, lawa się podnosi, uwaga widzowie. O, ile ognia tu jest, patrzcie gdzie my jesteśmy, jakie tu jest pustkowie i tylko my. <laughs> A to wy, oni się próbują wspiąć całkiem do góry, a to wystarczy po prostu tu sobie stać. No i sobie stoimy.
Chyba ogień do nas nie dojdzie, zaraz się okaże. Uwaga, uwaga. Ej, chociaż nie! Teraz jest coraz bliżej ogień. O nie, nie, nie. Chyba że tu wejdzie do środka. On się pali, pali się! Trzeba uważać, uważać trzeba! Ojej, czyli jednak doszedł ogień do nas. LOL! Ale jest blisko ten ogień, zobaczcie. Wow, ej, już chyba koniec. Ha! Chyba koniec? Zobaczmy. Dobra, chyba że będzie kolejna fala tego ognia. Ej, zobaczymy. Ej, przetrwałam! <laughs> Haha. Ale super widzowie, ale mi się mega podobał ten odcinek, te disastery są ekstra. Tsunami, lawa, burza, tornado. A wam jak się podobał taki odcinek, wbijajcie też na mój Instagram, Facebook, linki macie w opisie. Jestem teraz w Grecji, chyba, bo nie wiem, kiedy wstawię ten odcinek. Ale właśnie, jeśli chcecie zobaczyć, jak jest w Grecji, wbijajcie na mój Instagram, tam wstawiam zdjęcia też na moją grupę z Robloxa, jeśli chcecie ze mną pograć. I bądźcie jutro, odcinki są codziennie, a tymczasem jeszcze biegniemy gdzieś tu. He, he, he. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ej, co to jest? Skrzynia skarbów. Ej, może ja gdzieś nad morzem na wakacjach znajdę skarb.